Siema, z tej strony Tritsus. W dzisiejszym odcinku kto ostatni przestanie jeść słodycze, ten wygrywa. Mam nadzieję... Okej, ty się cieszysz, ty?
Jest!
Ja się nie cieszę, bo nie lubię słodyczy, ale wiem, że wygram ten odcinek.
Ja uwielbiam słodycze. O, o.
Ja też lubię słodycze, ale nie wiem, ile mogę zjeść, dlatego że lubię jeść sobie bardziej po troszku niż się tak napchać nimi bardzo.
No, tym bardziej, że oprócz tego, że jemy słodycze, to może się trafić, że będziemy jeść słodzone słodycze.
Tak, dlatego że mamy dodatkowo utrudnienia! Więc nasze słodycze mogą być polane czymś bardzo słodkim.
Czyli miodem.
Tak, to jest utrudnienie. Ułatwieniem jest gorąca kawa e, i
Kawą? Nice.
A gorzka!
gorzka, no dokładnie.
Gorzka kawa.
No i też możemy wylosować nic, czyli po prostu żremy jakiegoś słodycza normalnie. A teraz zobaczmy, co mamy do jedzenia w pierwszej rundzie. W pierwszej rundzie mamy e, taką oto montę, kanapkę dokładnie.
Monte kanapka. Pyszna, moja ulubiona. Nice.
I teraz sobie wylosujmy, Grzesiu, zaczynaj.
Uwaga. Mam nadzieję, że z miodem.
Losowanko.
<laughs>
Eee, no i magii, zazdro, zazdro.
Nic. Ej, ale czy to już jest za, e, zajęte? Nie, każdy może wylosować to samo, dobra. Please, please, please,
O!
Z miodem?
no!
Z miodem?
Tak. Kawa, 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 proszę.
Z miodem.
<laughs>
Eee.
<laughs>
Czy to ma być robione tak?
No chyba tak.
O nie! A, jak ja mam to zjeść?
Ja nie wiem, czy nie odpadnę w pierwszej rundzie.
Ej. Ale powiem wam, najgorsze jest to, że musisz cały słoik zjeść przy tym, czy nie?
Nie. Ja sobie biorę ten. W takim razie i... Uwaga. Ej, nie da się. Jaka to jest głupota.
Zipek, zrób tak jak ja lepiej.
Ej, ale to dobre.
Patrz, stary. Patrz, będę miał podobnie jak ty.
Ej, ale to jest pyszne.
Ja miałem więcej.
Ej, mogę? Mogę?
O kurde.
O nie.
No i po... Grzesiu, co ty zrobiłeś w tym miodzie? Teraz całego pijesz za karę.
No.
Nie, nie wsadzaj paluchów do środka.
Ale to jest słodkie.
Dlatego zjadłem to naraz.
Może być tak, że ja już, okej, więcej już nie jem po prostu, czy muszę cały czas jeść?
No, nie no, musisz... Jak to? W sensie...
Może w każdej rundzie muszę zjeść wszystko.
Musisz zjeść wszystko.
No i wtedy przegrywasz, jeżeli nie zjesz.
Mhm.
A, o nie.
Panowie, jakie to jest słodkie.
Co jest słodkie? Teraz mam Kinder Niespodzianki, one są easy.
No, no dobra.
Łatwiutkie, ale nie losujemy?
Szybka
A,
Losujemy.
akcja.
losujemy.
Nie widzę, tak więc nie wiem, gdzie zastopuję.
Kawa!
Jest!
Ale w tej rundzie akurat jest mało przydatna.
Idealnie.
Co ja mam?
Kawa!
Kawa!
Kawa też.
Ej, nie chciał...
Ej, a czy kawę można sobie zostawić, stary, jeżeli już się wylosowało?
Nie. To na tą rundę.
Czy tylko w tej rundzie można popijać?
Nie, trzeba popijać.
Jeśli miód do tego wylosuje, to będzie to najgorsze, co może być.
No, też tak mi się wydaje. To jest mega słodkie też. Nic! Znowu, ponownie.
Jest!
Dobra, mamy już naszą kawę.
Ale wam zazdroszczę!
Ale fajne to będzie, patrzcie. Co jest?
Ej, wy nie widzieliście tego trendu, że y, kładzie się jajko, skorupkę jajka i zalewa się właśnie kawą.
Stary, uważaj! Prawie się wylało. Ale to jest...
To się rozpuści!
Ale to jest mięciutkie. Cieka...
No zaraz się rozpuści, stary.
Ej, bez kitu już się rozpuszcza, szybko! To nocy statek.
Zipek, jedz to. Ej, ale to jest dobre w ogóle. To było bardzo dobre i bardzo łatwe, więc
Ej, a...
Mhm.
teraz pora na kolejną rundkę. Dobrze, czekotubki to jest już level trochę wyższy, dlatego że...
To, to są czekotubki? Myślałem, że czokotubki.
Co?
A czeko?
No cały czas myślałem, że to są czokotubki.
Czokotubka to jest osoba, Zipek. Do interpretacji własnej, a teraz kręcimy kołem fortuny.
Ej. Nie wyobrażam sobie, żeby to z miodem jeść.
Jest! Znowu mam kawkę, więc idealnie.
Teraz ja. Nic! Let's go!
Serio?
Mhm.
O nie.
Daj, zatrzymaj kiedy chcesz.
Nie chcę z miodem, nie, nie, nie.
Au!
Nic.
O, też masz kawkę.
Kawka.
Kawkę? Jest!
To już mam kawkę z poprzedniej rundy. Mam czekotubkę.
Mmm.
A ja mam nic. Znaczy mam czekotubkę.
Ale pyszna.
Mmm.
Panowie, jak myślicie, w której rundzie przegramy? W sensie, bo jakby te dodatki...
Pogaszasz sobie kawę, stary.
Te dodatki nie są aż takie złe, nie? Nie, nie jest źle, że masz z miodem i tak dalej. Po prostu samo w sobie zjedzenie takiej ilości słodyczy jest trudne, nie?
Mhm.
Mega, mega.
To prawda.
Nie da się zjeść tego.
Czekotubka jest bardzo trudna, bo to jest dla mnie słodycz, który zjadam sam. Już mi się nie chce jeść słodyczy po nim.
Zazdroszczę wam, że macie czym się, czym popić.
Mhm. To prawda. Czekotubka najpierw miała być w ogóle jako utrudnienie w tym challenge'u, że polewamy rzeczy czekotubkami.
Jakbyś nie dojadł, to daj mi. Ja dojem.
No już prawie całą zjadłem, zobacz.
Ja też, ale jest masakra. <laughs> Żartuję.
<laughs>
Ja poszedłem na szybkość i zjadłem już całą.
A teraz, no, ja też już kończę.
Totalnie. O Boże, a ja, naprawdę. Kolejna runda, jeżeli nie wylosuję kawy, to chyba przegram.
Zobaczcie, zjedzone, wywalone, pora na kolejną rundę.
Dokładnie. Mm-mm.
Zjedzone?
Puściutkie.
No i...
Teraz wchodzimy na bardzo wysoki level, ponieważ mamy paczkę, nie wiem co to jest w ogóle do końca.
Jakieś żelki?
Właśnie chyba nie żelki, jakieś...
Panowie, myślę, że nie da rady tego zjeść w ogóle.
Co, je, co ci jest w głowie? Co ci jest w mózgu?
No, jak to? A, bo tak, wiem, to od cukru.
Od cukru, od cukru, no.
Od cukru tak się robi, no. Za dużej ilości i nie, nie mogłem popić tego i przez to jakby, no dlatego losujmy jak najszybciej.
<laughs> Jak robot.
No, dawajcie, losujemy szybko.
Co jest? Dobra, a kurde, już otworzyłem.
Potrzebuję kawy, potrzebuję kawy, szybko.
<laughs>
Szybko, dajcie mi kawę.
Ale jak będzie miód, ale będzie beka.
Proszę, kawa, kawa, kawa. Jest! Dobra, lepsze nic jest nic.
Nic, ale fart.
<laughs>
Jest!
No nie, no co to ma być?
Kawa! Ale mam farta.
Serio?
Czyli mogę już zacząć jeść. Patrzcie na to.
Miód, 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 miód.
Uwaga. Nie.
No i nic.
Nic.
Sprawdźmy, jak wiele... O kurde, ile tego jest!
Co jest grane?
Dobra, pierwsza, najważniejsza rzecz.
Ej, to jest Minecraft!
Tak.
Zobaczcie.
Ale najlepsze, że tu jest napisane Squid Games, więc to jest Minecraft Squid Games.
Mm. Ej, chłopaki.
Mm.
No powoli wymiękam.
Tak, już?
Mhm.
Stary. Ja robię drzwi aktualnie.
A ja najpierw sortuję, bo trzeba najpierw posortować.
Nie, nie da się z tego nic zbudować, bo jest za mało kolorów. Kurde.
Mam tylko tyle, patrzcie.
Co, ile już zjadłeś?
<laughs> No zobacz.
Ja mam najwięcej.
Tylko, tylko tyle. Uwaga, proszę bardzo widzowie, tak to się robi. Najpierw trzeba posortować. Pamiętajcie, zawsze, zawsze sortuję.
Ja to już wiem.
Musimy wziąć od największej kubki. I wszystko naraz.
Spójrzcie na to, jakie to oszustwo! Dwie niebieskie na tyle innych kolorów? E, nie! No.
No nie.
Myślałem, że teraz...
Panowie, zastanawiam się nad jedną rzeczą. Czy w ogóle w tym challenge'u nie jest tak, że możemy zachorować?
No. Jest.
Jak to? Od czego?
Od takiej ilości cukru.
Można. Na cukrzycę.
Cukier jest zdrowy chyba. Cukrzyca nie jest od cukru.
Jest też.
Nie, od tłuszczu. Bardziej od fast foodów, stary, niż od czegoś takiego, no.
Tak?
Jak wam idzie w ogóle? Ja, ja już kończę, mam jeszcze trzy kolory tylko.
Ja właśnie zjadłem...
Co?
Ja właśnie zjadłem wszystkie zielone, czas na drugą największą kubkę, czyli białe, to pewnie kokosowe.
O nie.
Ja ostatnią niebieską zostawię na koniec. Proszę bardzo, dokończam naraz. Kubkę zieloną i białą.
Ej, ale ta runda jest przerąbana. Zaczyna się robić bardzo ciężko.
Stary. Tu miałeś tylko dwieście gram. No.
Ale wiesz, ile to jest kalorii? To było pięćset kalorii, to co my zjedliśmy teraz. W tej rundzie tylko i wyłącznie.
No znowu mi się kości.
Dobra, kończmy już to, bo ja nie mogę po prostu. Patrzcie na to, tak to się robi.
Mm, nie to miało.
Już jedliście?
Ostatnia, ale ja się zżygam.
Ej, to wiecie co? Już nigdy więcej nie kupię tego żelków.
O, panowie. Kurna, już nie robimy więcej żelek w tym odcinku, w takim. W sensie normalne żelki by były łatwe, ale te żelki to są takie mordoskleje po prostu, że nie da się ich jeść dużo.
Stary.
Ale jeszcze nikt nie odpadł, zobaczmy kolejną rundę w takim razie. Teraz trochę łatwiejsza runda, e, dlatego że mamy bardzo małego słodycza.
Burgerki! Nareszcie burgerki, moje ulubione. Mniam, mniam, mniam.
Gdzie koło fortuny? Losuj, Grzesiu. Co tam będziesz miał?
Tylko nie miód, tylko nie miód.
Jeżeli dostaniemy miód w tej rundzie, to ja chyba odpadam, od razu mówię.
Patrzcie, to jest jak taki naleśnik!
Nic.
Nic.
Nic, ale dobra.
Nice!
Okej, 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 jest! Nic!
Miód!
O kurde.
Jest! W końcu się mogę napić czegoś. Jak to tworzyć?
Przypominam, że ty będziesz to jadł.
Nareszcie coś...
Ej, jaki masz
<laughs>
Na, nareszcie coś słodkiego.
rozwalony.
Ej, to było łatwe i po tej rundzie mam ochotę na więcej słodyczy.
Mhm.
Ej, to było zdecydowanie za łatwe.
Mm.
Każdy już zjadł?
Nie, on nie.
No dobra, to kolejna runda. Teraz mamy takie coś. Nie jadłem tego batona, dlatego chciałem go w tej rundzie. E, zobaczymy, czy jest smaczny w ogóle.
Czy w ogóle da, da się go otworzyć, stary?
Uuu.
Panowie, mam pytanie. Czy...
Ej, otworzy mi ktoś, bo ja mam niesprawny palec i nie mogę tego otworzyć w żaden sposób.
Tak, otworzę ci, patrz.
Dzięki, przyjacielu.
Tak się otwiera. Tutaj łapiesz, tutaj łapiesz. Pyk.
O, dzięki, stary, bo tak naprawdę nie, nie wiedziałem po prostu.
O.
Zastanawiam się, czy każdy, czy każdy ma też tak samo jak ja.
Co to jest?
Że tak wszystko widzi i że tak się dobrze czuje, że tak...
Nie.
Tak, stary, a ja mam coś w uchu. <laughs> Dobra. Zobaczmy, co będzie teraz. Kawa!
Ej, jaki farciarz, cały czas ma kawę.
Zarobiście. No.
Aha, to prawda. Jest! Ja pierdzielę!
Oh no!
Jak dobrze!
Co? Co masz?
Nic.
Nic?
Jak dobrze.
Stary, nie ciesz się tak, bez kawy to nie przejdzie.
Nie.
<laughs> A to jest...
Nie!
Chłopaki, spróbujcie tego najpierw. Spróbujcie tego i zobaczcie, dlaczego aż tak się przeraziłem jedząc to teraz w, tym, w tej rundzie. Polewaj całym miodem, Grzesiek.
O fu! Nie da się tego zjeść. Jeszcze...
Ale to jest słodkie, cholera jasna.
Mhm.
Ej, powalone.
No.
Jak może być coś tak słodkiego?
Ja, jak wrócę do domu, to będę tak szorował zęby.
O, no.
No.
Trzeba.
Tak szorujesz zęby w domu.
Będę.
O Boże święty, nie, to jest straszne.
No, to jest najsłodszy słodycz w ogóle ever. Nie spodziewałem się tego kompletnie.
Powiem wam, że widzę lepiej kolory.
Patrzcie, ile mi zostało. Ale za mało miodu też masz tak w ogóle.
No jak za mało? Przecież każdy kęs.
No patrz jak malutko, nie spływa nawet.
No. No i jak nie spadł? Cały czas oblizuję palce.
Nigdy w życiu nie jadłem czegoś tak słodkiego.
Jak tam?
Dobra.
Czy któryś z was może już e, nie może więcej zjeść? Co?
Mm.
Poddajesz się?
Przecież ty cały czas mówisz, że wygrasz.
<laughs> Serio?
Nie wiedziałem, że będzie coś takiego.
Ej, Zipek, a mogę e, gryza?
Mhm.
Mm. Zobaczmy sobie to.
No.
Mam nadzieję, że...
To jest jakiś deser.
Mam nadzieję, że chociaż to będzie słodkie w końcu.
<laughs> Masz koło fortuny?
Mam. Miodzio, miodzio.
U, u, u. Mam nadzieję, że nie miód, bo teraz to już by była kompletna przesada, gdybym miał do tego go dolewać. Kawa! Po raz kolejny.
No nie, ty masz jakieś haki, stary, na tą kawę. Jak?
Ale moja kawa się skończyła, musiałbym dorobić. Dobra, spróbuję bez na razie.
Ale się boję, że miód, ale się boję. Tylko nie miód.
Nie! Jest to naprawdę dobre.
Dodałbyś miodu jeszcze do tego, Ernest?
Nie ma mowy.
Ale wiecie co? Już mnie naprawdę zaczyna boleć głowa. Trochę tak jakby cukier mi wzrósł, mam ciśnienie większe, wiesz.
Aha.
No nie wiem, jakoś dziwnie się czuję.
Dobra, Grzesiu, gratuluję ci.
Co, wygrywam?
Ja mam dość. No to jeszcze polałeś miodem, jesteś w stanie to zjeść do końca. Za samo to, kurna, by ci się należało zwycięstwo. Gratuluję.
Dzięki!
Nagrodą było nic, stary.
Jest! Zjedzenie tego wszystkiego.
No <laughs> właśnie, za darmo mogłeś się darzyć, stary, więc to jest nagroda. Jeszcze, a nie, czekaj, sorry, jest nagroda.
A wy w tym czasie zostawcie łapkę w górę, koniecznie!
To jest twoja nagroda.
No. Co?
Zobacz, tutaj masz tak, słodzone mleka, desery, stary, batony, czekolady, pianki. Po prostu masz dziesięć kilo słodyczy w zamian za wygranie tego challenge'u.
Nice!
E, co chcesz, to możesz sobie jeszcze jeść.
Serio?
Powodzenia ci życzę.
Dzięki! Nice! Ale nie będę czekał zbyt długo z tym, dzisiaj jeszcze to zjem.
Co jest?
Panowie, nie jest dobrze. Za dużo cukru.
Nie!
Dajcie.
Zjedz sobie! Za mało! Masz, Zipek.
Nie!
Stracił czucie w nogach!
A my, widzowie, widzimy się już jutro, to na tyle, na razie!